Dzień dobry. Tak jest, ostatnio mówiliśmy o masie, natomiast dzisiaj powiemy sobie o kolejnej wielkości fizycznej, którą nazywamy gęstością. Ale zanim szczegóły dotyczące gęstości, przypomnienie, co było o masie. Dzisiaj powiedzieliśmy sobie, co to jest masa ciała, jaka jest podstawowa jednostka, jakim symbolem ją oznaczamy. Powiedzieliśmy sobie, jaka jest zależność między siłą ciężkości a ciężarem ciała. Powiedzieliśmy sobie, od czego zależy siła ciężkości. Wprowadziliśmy sobie wzór na obliczanie siły ciężkości oraz rozwiązywaliśmy zadania z wnikliwą ich analizą. No i przed nami, jeśli chodzi o ten dział, jeszcze tylko dwa zagadnienia. Powiemy sobie dzisiaj, zdefiniujemy sobie gęstość, o szczegółach naszych celów za momencik, a później powiemy sobie, w jaki sposób wyznaczamy gęstości. No i dział mamy zrobiony. Powtórzymy to sobie i zrobimy rozliczenie w jakiejś przyjaznej formie właśnie z tego działu. A tematem dzisiejszej lekcji jest gęstość. Cel lekcji: poznasz pojęcia gęstości i jej jednostkę, nauczysz się przeliczać jednostki gęstości oraz rozwiązywać zadania z wykorzystaniem wzoru na gęstość. Zanim zdefiniujemy sobie gęstość, powiemy sobie, co to jest, określimy sobie wzór, wyprowadzimy sobie jednostkę, zaczniemy sobie rozwiązywać zadania odnośnie gęstości, to najpierw czas na materiał filmowy.
Aby zrozumieć gęstość, najlepiej wykonać kilka prostych eksperymentów. W doświadczeniu potrzebujemy wagi i kilku różnych klocków. Sprawdźmy, ile wynosi masa klocków leżących obok tej wagi. Każdy z klocków ma inną objętość. Objętość to oczywiście ilość zajmowanej przestrzeni przez jakieś ciało. Im większa objętość, tym większa przestrzeń zajmowana przez ciało. Myślę, że to logiczne. Patrząc na te trzy klocki, można mylnie założyć, że posiadają różne masy. Prawdopodobnie ten największy jest najcięższy, czyli jak wynika z poprzednich zajęć, ma największą masę. Sprawdźmy to. Masa małego klocka wynosi około 100,03 grama. Masa średniego, o dziwo, jest bardzo podobna. Sprawdźmy teraz klocek w naszej ocenie o największej masie. Jak się okazuje, jego masa jest prawie identyczna jak dwóch pozostałych. W tym momencie musicie uwierzyć mi na słowo, że gdy trzymam te klocki w ręku, to wydaje mi się, że najcięższy jest klocek najmniejszy.
Wiem, że jest to niemożliwe, bo przy tej samej masie ciężar tych trzech ciał musi być jednakowy. To złudzenie wynika z czegoś innego, ale porozmawiamy o tym na przyszłych spotkaniach. Widzimy więc, że wielkość bryły nie może być prostym wyznacznikiem tego, jaką ma masę. Wykonajmy teraz inny eksperyment. Tym razem sprawdzę masę klocków, które pod względem zajmowanej objętości są takie same. To, co je różni, to rodzaj substancji, z jakich są wykonane. Okazuje się, że tym razem, pomimo identycznej objętości, ich masy są różne. Możemy stwierdzić, że wielkość masy nie informuje bezpośrednio o tym, czy ciało zajmuje dużo, czy też mało miejsca. Dlatego też w fizyce, chemii czy też innej dziedzinie stosuje się pojęcie gęstości. To właśnie gęstość będzie informowała nas, jak dużą masę ma objętość pewnej bryły lub jak dużą objętość ma masa pewnej bryły. Gęstość to wielkość fizyczna charakterystyczna dla danej substancji i mówi, jak duża masa ukryta jest w objętości bryły. Im większa gęstość, tym większa masa w tej samej objętości. Sprawdźmy drugą część tego stwierdzenia, jakoby wzrost gęstości powodował wzrost masy. Narysujmy sobie trzy identyczne sześciany z różnych substancji. Wrzućmy kilka cząsteczek do każdego z nich. W sześcianie po lewej umieścimy ich najmniejszą ilość. Po środku trochę więcej, a w prawy sześcian nasypiemy najwięcej cząsteczek. Każdy pewnie zdaje sobie sprawę, że ten po lewej ma najmniejszą masę, a ten po prawej największą, jeśli cząsteczki, czyli te kulki w środku, są identyczne. Można też powiedzieć, że w tym po lewej cząsteczek jest mało i leżą rzadko, więc mają dużo miejsca między sobą. W tym po prawej cząsteczek jest dużo, stykają się ze sobą, więc są gęsto upakowane. Z tego wynika prosty wniosek. Sześcian po prawej ma gęstość największą, a po lewej najmniejszą. No dobra, ale to tylko ja tak mówię, a może warto by było sprawdzić, czy to jest prawda? Wykonajmy symulację na potwierdzenie naszych rozważań. W tym celu zrobiłem dla nas wagę wskaźnikową. Nie jest ona jakoś mocno zaawansowana technicznie i pewnie jest przez to mało dokładna, ale dla obecnego eksperymentu wystarczy. Po lewej mam trzy równe co do objętości klocki, jak można zauważyć o różnej gęstości. Ten, w którym cząsteczek jest najwięcej, ma największą gęstość. Umieszczam po kolei klocki na wadze i widzę, że faktycznie im gęstość większa, tym masa ciała posiada wyższą wartość przy tej samej objętości.
Jeśli chodzi o gęstość, to zdefiniujemy sobie w dwóch postaciach. Pierwsza definicja brzmi: gęstość to liczbowa wielkość fizyczna charakterystyczna dla danej substancji, określająca masę tej substancji zawartą w jednostkowej objętości. Zwracam uwagę na fragment, że gęstość to liczbowa wielkość fizyczna. Oznacza to, że jest to wielkość skalarna, a to oznacza z kolei, że nie jest to wielkość wektorowa, więc z wszystkich czterech cech wektorów, które omówiliśmy, posiada tylko jedną cechę, a jest nią oczywiście wartość, tak jak w przypadku masy czy temperatury. Druga definicja gęstości połączona jest ze wzorem, który będziemy wykorzystywać do obliczenia wartości właśnie gęstości. I zerknijmy, wzór wygląda tak: D równa się M przez V, gdzie M to jest masa, V to jest objętość ciała, a D to jest oczywiście gęstość. A więc gęstość definiuje się również jako iloraz masy ciała do jego objętości, co wynika z powyższego wzoru. A więc znamy już dwie definicje gęstości. Wiemy, że gęstość jest wielkością liczbową, czyli skalarną, czyli posiada tylko wartość z czterech cech wektora. A teraz, moi drodzy, wyprowadzimy sobie podstawową jednostkę. Aby wyprowadzić podstawową jednostkę, najpierw przepisujemy wzór, następnie otwieramy nawias kwadratowy i uwaga, zamiast symboli wielkości fizycznych wpisujemy ich podstawowe jednostki. Masa wyraża się w kilogramach, więc w liczniku kilogram, natomiast objętość wyraża się w metrach sześciennych, w mianowniku metr sześcienny. I to nam daje podstawową jednostkę gęstości, która według układu SI to jest właśnie kilogram przez metr sześcienny. Teraz możemy zadać sobie pytanie, co to oznacza, że gęstość ma wartość 1000 kg na metr sześcienny. Jest to na przykład sześcian o wymiarach następujących. Jak wiemy, w przypadku objętości musimy podać trzy wymiary, więc w takim wypadku ten sześcian miałby wymiary następujące. Jeden wymiar 1 metr, drugi 1 metr, trzeci wymiar również 1 metr, a masa tego prostopadłościanu wynosi 1000 kg. I w tej sytuacji ten prostopadłościan, czyli ten sześcian, posiada gęstość o wartości 1000 kg na metr sześcienny. Jeśli chodzi o gęstości substancji, gęstości ciał, to te gęstości są już wyznaczone i możemy je odczytywać i korzystać z tych wartości poprzez tablice fizyczne. Taka przykładowa tablica wygląda właśnie w ten sposób i ona zawiera gęstości fizyczne które są przedstawione w dwóch jednostkach. Jedna jednostka to jest jednostka podstawowa, kilogram przez metr sześcienny, a druga jednostka to jest jednostka pochodna, gram na centymetr sześcienny. Dobrze, jak już znamy definicję gęstości, znamy jej podstawową jednostkę, to teraz możemy przystąpić do przeliczenia jednostek gęstości. I zwróćcie uwagę, mamy tu proste zadanie, gdzie mamy wyrażoną gęstość złota w jednostce pochodnej, czyli w gramach na centymetr sześcienny, i nasze zadanie polega na tym, aby zamienić tą jednostkę pochodną na jednostkę podstawową, czyli kilogram przez metr sześcienny. Jak to robimy? Najpierw musimy rozpocząć od początku, czyli zwróćcie uwagę, w liczniku znajduje się jednostka masy. W mianowniku znajduje się jednostka objętości. I w każdej jednostce gęstości jest taki podział. Tu mamy jednostkę masy, tu mamy jednostkę objętości. W pierwszej kolejności skupimy się na jednostce masy, czyli zadamy sobie pytanie, ten gram, jaką częścią jest tego kilograma. Czyli jeżeli 1 gram równa się ile kilogramów? Czyli z drugiej strony możemy zadać pytanie, 1 kilogram ile ma gramów? No dokładnie, ma 1000 gramów. Wskazuje na to ten przedrostek kilo, o którym już mówiliśmy wielokrotnie. Czyli 1 kilogram ma 1000 kilogramów, więc 1 gram jaką częścią kilograma jest? 1 tysięczną. Zapiszmy. Czyli jednostkę masy mamy załatwioną. Teraz skupmy się na jednostce objętości. Czyli musimy sobie odpowiedzieć na pytanie 1 centymetr sześcienny, jaka to jest część metra sześciennego? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy rozpocząć od podstaw. Czyli zadajemy sobie pytanie 1 centymetr, jaka to jest część metra? Czyli 1 metr ile ma centymetrów? 1 metr ma 100 centymetrów, więc ten 1 centymetr jaką jest częścią metra? 1 setną. Zapiszmy. Więc teraz możemy powrócić do naszego pierwotnego pytania, czyli 1 centymetr sześcienny, ile to jest metrów sześciennych. Zapiszmy. Czyli 1 centymetr sześcienny to się równa. I możemy to zapisać w sposób następujący. 1 setna metra razy 1 setna metra razy 1 setna metra. Widzimy, tu jest do potęgi trzeciej, więc mamy razy 1, razy 2, razy 3. To się równa. Jak mnożymy ułamki zwykłe? Mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. Czyli zróbmy to. Najpierw mnożymy liczniki. 1 razy 1 razy 1 to jest 1. 100 razy 100 to jest 10 tysięcy. Razy 100 to jest milion. Czyli mamy jedną milionową i teraz mamy metr razy metr to jest metr kwadrat, razy kolejny metr to jest metr do potęgi trzeciej. Odpowiedzmy sobie na pytanie. 1 cm sześcienny, jaka to jest część metra sześciennego? Tak jest, 1 milionowa metra sześciennego. Jak to już wszystko wiemy, przystępujemy do zamiany jednostki w gramach na centymetr sześcienny na kilogramy na metr sześcienny. Przepiszmy. I teraz wartość przepisujemy. Zamiast grama wpisujemy wartość w kilogramach. Spójrzmy, gram, jaką jest częścią kilograma? 1 tysięczna. Natomiast centymetr sześcienny wyrażamy w metrach sześciennych. 1 centymetr sześcienny to jest 1 milionowa metra sześciennego. Zapiszmy. Przedłużę kreskę ułamkową, to się równa. I teraz zapiszemy sobie jeszcze raz to samo, tylko w pewnym momencie zmienimy troszkę formę zapisu. Zaraz zobaczycie. I teraz mamy tutaj metr sześcienny, ale ten metr sześcienny możemy zapisać również w postaci takiej, która za momencik nam się przyda. Przedłużę znowu kreskę ułamkową, coś za krótkie te kreski robię. To się równa. I teraz, jak dzielimy dwa ułamki zwykłe? Dwa ułamki zwykłe dzielimy poprzez mnożenie przez odwrotność mianownika, czyli licznik przepisujemy i mianownik odwracamy. Licznik przepisujemy i mnożymy przez odwrotność mianownika. I również odwracamy jednostkę. To się równa. Przeniosłem znak równości. Co robimy w dalszym ciągu? Żeby sobie ułatwić, skracamy zera. Przepiszmy to, co zostało. I dokonujemy mnożenia. 19,3 razy 1 jest 19,3. Razy 1000 to jest 19 300. Przez 1 razy 1 jest 1. I teraz jednostka, kilogram razy 1 jest kilogram, przez metr sześcienny przepisujemy. To się równa 19 300 przez 1 to jest 19 300.
Kilogramów przez metr sześcienny. I możemy z wielką radością zapisać odpowiedź. Gęstość złota, która wynosi 19,3 g na centymetr sześcienny, wyrażona w jednostkach podstawowych według układu SI, wynosi 19 300 kg na metr sześcienny. Zadanie zrobione. Jeżeli w którymś momencie jest coś dla Was niejasne, pamiętajcie, że na wideokonferencji możecie mnie zapytać, ja Wam to wyjaśnię jeszcze raz, jeżeli będzie oczywiście taka potrzeba. No i jednostki zamieniliśmy razem krok po kroku z jednostki pochodnej na jednostkę podstawową. Żebyście nabrali wprawy, to proszę zróbcie to w domu jeszcze raz na spokojnie, nie patrząc na lekcję, tylko zróbcie to sami. Jeżeli wynik wyjdzie Wam taki sam, to oznacza, że potraficie i posiadacie już tą umiejętność. Zachęcam. A teraz czas na rozwiązanie zadania z wykorzystaniem wzoru na gęstość, który poznaliśmy właśnie dzisiaj. Dobrze, przystępujemy do rozwiązywania zadania. W pierwszej kolejności, tak jak zawsze, musimy przeczytać treść zadania. Z jakiego metalu wykonana jest bryła o masie 139,5 kg i objętości 50 decymetrów sześciennych? W drugiej kolejności wypisujemy dane szukane i wzory. Co mamy dane? O masie 139,5 kg, czyli mamy masę bryły oraz mamy daną wartość objętości. Zapiszmy. Symbol objętości to jest wielka litera V i wartość przepiszmy. I teraz, czy możemy zostawić wartość objętości w jednostce, jaką jest decymetr sześcienny? Oczywiście nie, ponieważ jest to jednostka pochodna, a nie podstawowa. A musimy zamienić wszystkie jednostki na jednostki podstawowe, a więc zamieniamy. W tym celu musimy sobie przypomnieć 1 decymetr, jaka to jest część metra i zerknijcie właśnie taką tabelkę na bodajże drugiej lekcji fizyki Wam pokazywałem, gdzie wprowadzaliśmy przedrostki podwielokrotności i wielokrotności. No i tu widzimy, że decy oznacza 1/10, czyli 50 decymetrów, ile to będzie metrów sześciennych? Zapiszmy sobie pod spodem. Zapiszmy sobie to tak, jak miało to miejsce w zadaniu, gdzie przekształcaliśmy jednostki, czyli 1 decymetr jest to 1/10 metra, więc 1 decymetr sześcienny to się równa 1/10 razy 1/10 razy 1/10 metra oczywiście.
To się równa. Wszystkie liczniki mnożymy. 1 razy 1 razy 1 to jest 1. I wszystkie mianowniki 10 razy 10 to jest 100 razy 10 to jest 1000. I teraz metr razy metr to jest metr kwadrat, razy metr to jest metr do trzeciej. Czyli jeżeli 1 decymetr sześcienny to się równa 1 tysięczna metra sześciennego, to 50 decymetrów sześciennych to będzie 0,05 metra sześciennego, czyli 5 setnych metra sześciennego. Co szukamy? Z jakiego metalu wykonana jest bryła? Jeżeli obliczymy sobie wartość gęstości i tę wartość przyrównamy do tablic fizycznych, w których znajduje się gęstość różnych substancji, to w ten sposób odpowiemy sobie na pytanie, z jakiego metalu wykonana jest ta bryła. Więc szukamy gęstość. Znak zapytania. Wzory. Wzór na gęstość znamy. Czyli gęstość równa się ilorazowi masy do objętości. Przechodzimy do obliczeń. Podstawiamy otrzymane dane do wzoru. Za masę wstawiamy wartość masy, czyli za wartość objętości wstawiamy wartość objętości, czyli 5 setnych metra sześciennego, czyli objętość w jednostce podstawowej metr sześcienny, jaką sobie wyznaczyliśmy. To się równa. Gdy podzielimy 139,5 przez 5 setnych, otrzymamy następujący wynik. I przepisujemy jednostkę. I mamy już wynik gęstości. Zapiszmy odpowiedź. Teraz na stronie 274 waszego podręcznika znajduje się tabela fizyczna, w której znajdują się wartości gęstości dla poszczególnych substancji. Trzeba odnaleźć, która substancja ma taki wynik, który nam wyszedł. I gdy zerkniemy, popatrzcie, z tych wszystkich substancji to wychodzi nam, że ta bryła była wykonana z materiału, który nazywa się duraluminium. Zadanie uważam za zrobione. Gratuluję.
No i znowu w wspaniałym stylu dopłynęliśmy do brzegu. Co dzisiaj się nauczyliśmy, co wprowadziliśmy? Powtórzmy sobie. Powiedzieliśmy sobie, co to jest gęstość. Podaliśmy sobie przykłady ciał o różnych gęstościach. Powiedzieliśmy sobie, jakim wzorem możemy obliczyć wartość gęstości. Wyprowadziliśmy sobie podstawową jednostkę gęstości. Przećwiczyliśmy sobie, w jaki sposób możemy zamieniać jednostki gęstości z jednej na drugą. Obliczyliśmy sobie zadanie, w którym należało wyznaczyć wartość gęstości. No i to wszystko, co dzisiaj mieliśmy do zrobienia. Pamiętajcie, zróbcie notatkę, przeanalizujcie te zadania, które rozwiązywaliśmy, rozwiążcie jeszcze raz. Jeżeli któregoś momentu nie rozumiecie, dajcie znać, na pewno pomogę. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia na następnej lekcji. Do widzenia.